No świetnie. Ostatnia runda i jesteście w finale. Chyba że czujesz, że antyzaklęcie można zagrać już teraz.
Nie martw się, Twilight. Finał jest dopiero wieczorem. Jeszcze trochę poćwiczymy, zanim damy czadu na scenie. Nie zawiedziemy cię!
Na pewno!
Wy mnie nie zawiedziecie.
Um, mam takie pytanie, bo jeszcze nie grałyśmy żadnej mojej piosenki. Jesteśmy w półfinale. Zagramy, ja najlepsza jestem tu! Nie wiem, po co w ogóle pytałam.
Ja te sztuczki znam. Macie słuchać mnie wtedy, gdy ja tego chcę.
<laughs> Fantastycznie!
Nigdy nie przebijecie tego występu, Rainbowy! Nie powinnyście być w konkursie, kiedy macie taką dużą przewagę nad resztą kapel!
Masz na myśli moją super grę na gitarze i nieziemski odlotowy wokal?
O, nie ośmieszaj się! Mam na myśli ją! Gdybyś naprawdę była taka świetna, Rainbow Dash, to nie musiałabyś ściągać jakiejś znawczyni magii, żeby mieć szansę. Cała szkoła o tym plotkuje.
Ha! Przestań! Mogłabym wygrać konkurs jako solistka i wszyscy o tym wiedzą!
<laughs> Nie wątpię w to.
Ona zniknęła! O, zaraz! Jest tam!
Kolej na Rainbooms.
Pokażcie im Rainbooms!
Zostanę tu. Będę patrzeć.